Komisja Badań Zbrodni Hitlerowskich w Białymstoku. Protokół przesłuchania świadka dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Prokuratura Rejonowa w Węgrowie. Imię, nazwisko Marianna Postek, z domu Postek. Urodziłam się w Miedniku, gmina Stoczek, województwo siedleckie, a za okupacji mieszkałam z całą rodziną w Stoczku, województwo siedleckie. Rodzice moi Julianna i Stanisław Postkowie zamieszkiwali przez cały czas w Stoczku.
Przed wojną to tatuś gospodarzył, miał gospodarkę. To my jako dzieci latali, co kazał zrobić, czy tam krowy wygnać, czy krowę przygnać.
Rodzina Postków, Julianna i Stanisław z dziećmi przeniosła się do Stoczka Węgrowskiego z Miednika przed wybuchem drugiej wojny światowej. Pan Stanisław był gajowym, ale po przeprowadzce zajęli się prowadzeniem gospodarstwa.
Zaczął tatuś tam gospodarzyć trochę. Tatuś postawił taki skromny domek, dwa mieszkania było tam, no ale nas była kupa ludzi. Duża była gospodarka, duża była rodzina, potrzebne było do życia. Później tatuś postawił taki bruk, to się nazywał. Nie była to stodoła, ani obora, tylko taki duży bruk i tam się trzymało krowy, świnie, konia. Na wierzchu to się kładło paszę dla konia, dla krów. Te starsze bracia i, i siostry pomagali i tam nosili. Miałam siedmiu braci, ożenił się jeden przed wojną, a drugi to się ożenił, jak Niemcy weszli, bo jak Niemcy weszli, to gdzie było dużo dzieci, to zapisali do Prus, ale jak był już żonaty, to już tych dzieci nie brali. Przed samą wojną poszłam do szkoły, przyszła wojna. Spaliła wszystko, zniszczyła tak, że tylko został kamień na kamieniu i woda w studni.
W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Niemcy utworzyli w Stoczku getto, w którym przebywało około dwóch tysięcy osób, Żydów wysiedlonych z okolicznych miejscowości.
Zaczęli wywozić tych Żydów i tutaj do Stoku dużo naprzywozili i do tej Treblinki wozili tych Żydów. I kto dał radę, to uciekał. No tatuś znał się sporo z tymi Żydami, no bo jak tu było więcej Żydów jak Polaków, jak się tatuś tam z nimi zapoznał, z tymi z Warszawy, to ja nie wiem, ale ich było chyba z sześcioro.
Poleciałam po garnek i słyszę szmer i zaglądam, co tam się dzieje. Patrzę, a tam siedzi kobieta. Przyleciałam do domu i mówię, mamusiu, tam w sieczce jakaś kobieta siedzi. Cicho, nie wolno nic mówić, nie wolno nic mówić. I później jak tatuś przyszedł i mamusia powiedziała, i tatuś nas tu dzieci małych zebrał i powiedział, nie wolno nic mówić. Przygroził, a jak przygroził, to człowiek do dziś pamięta.
Rodzina Postków udzieliła schronienia siedemnastu osobom pochodzenia żydowskiego. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przyjęli trzech uciekinierów z warszawskiego getta. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z likwidowanego getta w Stoczku do ukrywanych dołączył pan Heikel i jeszcze dwie osoby. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dwaj bracia i siostra z małym dzieckiem z rodziny Majorków. Następnie w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku po buncie więźniów w obozie w Treblince o schronienie poprosiły kolejne osoby. Ukrywali się w dwóch kryjówkach na terenie gospodarstwa.
Po spaleniu była taka piwnica na kartofle na zimę. I tam ich tatuś przyjął. No jeszcze im się tam nosiło, niby, że to dla świń, a to się wynosiło tym Żydom. No te Żydzi, co tu siedzieli, to chodzili po nocach. Cały dzień siedzieli w tej piwnicy. To na wieczór wyszedł i z tego powietrza złapał. I w tym schronie, w którym siedzieli, to było ich jedenastu. A tutaj, gdzie tatuś te piwnice siedzieli, to było ich sześciu.
drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w niemieckim obozie zagłady Treblinka dwa doszło do buntu zorganizowanego przez członków obozowej konspiracji. Jego celem było zniszczenie ośrodka zagłady i umożliwienie zbiorowej ucieczki więźniów. Spośród około ośmiuset czterdziestu więźniów, którzy przebywali w momencie wybuchu buntu w obozie, kilkuset poległo w walce, a od trzystu pięćdziesięciu do czterystu udało się uciec. Wojnę przeżyło niespełna siedemdziesięciu uciekinierów.
Rozbili te Treblinki i kto dał radę, to uciekł, a kto nie, no to został zabity. Nocami chodzili. Co i raz któryś przyszedł, panie, pan mnie przechowa, pan takie ma duże gospodarki, tyle dzieci, to i ja bym się zmieścił. Ale tatuś już miał właśnie tych Żydów, no to już nie, nie mógł brać więcej, ale jak przyszedł i chciał jeść i tego, to tatuś nigdy nie odmówił. Zawsze ten chleb był.
Rano tatuś poszedł na rynek, patrzy, Niemcy przyjechali i zaraz się wrócił. Przyszedł do domu i powiedział, no wstawajcie, bo Niemcy, co nie wiadomo co to będzie. Czy będzie łapanka, czy będą chodzić z domu wybierać, czy będą, co, co będzie. To była gdzieś godzina siódma. Wzięłam książki i poleciałam do szkoły, a siostry wzięły koszyki i poszły do lasu na grzyby przez pole. W szkole to widziałam to wszystko i ten samochód leciał i w tą stronę, i w tą stronę. A po trzech godzinach przyszła taka pani sąsiad, sąsiadka, taka dobra, znajoma nasza i mówi tak do mojej nauczycielki: pani, jak będą już dzieci wychodzić ze szkoły do domu, to proszę powiedzieć, żeby przyszli do mnie, bo koło nich znaleźli Żydów. A, a ja już czułam, co się dzieje.
piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku około godziny dziesiątej gospodarstwo otoczyli niemieccy żołnierze. W domu przebywali wtedy Stanisław i Julianna z dziećmi, Henrykiem, Wacławem i Franciszkiem.
Ten Niemiec przyszedł do tatusia i mówi: dziadek, daj tu klucze od tej piwnicy. A tatuś mówi, że tam nie ma nic, tam są kartofle tylko. A on mówi, chcesz dostać? To oddasz te klucze. No i tatuś poszedł, otworzył. Wychodzić stamtąd. I wyszedł i ich wyprowadził hen pod las i tam ich zabili.
Podczas przeszukania Niemcy znaleźli najpierw Żydów ukrywających się w piwnicy spalonego domu. Rozstrzelali ich w pobliskim lesie. Następnie odkryli bunkier znajdujący się z tyłu domu, którego mieszkańców rozstrzelali na miejscu.
I jużśmy się nie wracali do Stoczka, tylkośmy się rozeszli po rodzinie. Niemcy pojechali, zabrali i, i tatusia i dwóch braci do Sadownego. Tam mieli taki punkt zbiorczy tych wszystkich więźniów.
Niemcy aresztowali Stanisława, Henryka i Wacława i przewieźli ich do więzienia na Pawiaków w Warszawie. Franciszkowi udało się uciec.
Tatusia zabrali do Oświęcimia, a chłopaków puścili. A jak te już Niemcy poszli stąd, to zaczęli krzyczeć ludzie, że to wszystko po Żydach i zaczęli zabierać tam. A to łyżki, a to miski. A jej mamusia zaczęła nie dawać. Nieraz przyszli tam koledzy do braci czy coś, to mówię, co wy tak gotujecie dużo tych kartofli? A to dla świnia, to dla konia, a, na, a, to, a to trochę tam cielaku.
Żydzi wykraczający przeciw przepisom paragrafu drugiego podlegają według istniejących postanowień karze śmierci.
Tej samej karze podlega ten, kto takiemu Żydowi świadomie udziela schronienia, to znaczy kto w szczególności umieszcza Żyda poza obrębem żydowskiej dzielnicy mieszkaniowej, żywi go lub ukrywa.
Niemcy jak rozwalili ten dół, zobaczyli, że tam są kartofle gotowane, że tam jest chleb pieczony. Mamusia mówi, tak gospodarza zabrali i chłopaków, to mnie nie będę ruszać. Później te Niemcy jak się napili, tak przyjechali. To my jej za ten chleb pieczony to zapłacimy. I tak mamusię zbili, że już mamusia nie doczekała. Za, po prostu zabili mamusię na miejscu kijami. Nie było. Nie wiadomo, co to jest, czy to człowiek, czy to... Tak mamusię zbili. Mieliśmy tutaj takiego wójta. On się nie dał, nie dał nazywać, to był taki wysiedleniec, nie dał się nazywać wójta, wójtem tylko burmistrz. I Niemcy pojechali, a jego tu osiedlili na to gospodarkę. Jak już mamusię ukarali za to, że mamusia chleb piekła i za to, że mamusia e, tego e, im gotowała, tak e, to wszystko zostawili temu właśnie Łasińskiemu. On się nazywa ten burmistrz Łasiński, a to był wygnaniec i on tutaj tak kieresował wszystkim. W maju przyjechali Niemcy i zabrali braci z powrotem. A dlaczego oni ich zabrali, to dziś nie wiemy. I nie mamy znaku, bo mam tatusia, tośmy odnaleźli, że tatuś zginął w Oświęcimiu. A bracia zaginęli bez wieści. Ogromne czasy przeżyłam, ogromne. Moje serce to całe życie drży. Nie mogę mówić, nie mogę. Nieraz tam ktoś powie, o, ona tam dużo rozumie, jak miała te trzynaście, czy dziesięć, czy dwanaście lat. Oni tam dużo rozumieje. Sobie myślę, żebyś ty przeżyła to, co ja.
No ale człowiek musi żyć.
trzydziestego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku Instytut Pileckiego uhonorował rodzinę Postków za pomoc Żydom. W miejscowości Stoczek w powiecie węgrowskim odsłonięto pamiątkową tablicę upamiętniającą Juliannę, Stanisława, Henryka i Wacława.